Hej, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, jestem Werciakaj i dzisiaj znowu bierzemy ciasto, tak jak w ostatnim odcinku. Tylko dzisiaj ono będzie trochę lepsze, bo tamto szczerze było takie, takie średnie. I dzisiaj będziemy piec takie lepsze. Maxi King jest takie, wiecie co to jest. No i to jest podobne, powiedzmy podobne. I dzisiaj będziemy to piec. I ja już to raz piekłam, dlatego pamiętam już przepis, więc zaczynamy od herbatników. Ja wtedy te herbatniki lekko inaczej robiłam, ale stwierdziłam, że się nie opłaca robić ich inaczej, bo to dłużej trwa, a będziemy robić ciasto, dobra. Zostałam poinformowana, zapomniałam o tym, że to jest nie do pieczenia. No dobra, nieważne chyba. No, ono jest do robienia po prostu. Nie będziemy go piekli. Tyle dobrze, bo Wercia nawet piekarnika nie umie wyłączyć. E, teraz możemy e, dawać e, herbatniki, wcale się nie wsypa. E, tak, je trzeba tak dać na sam spód. Ja to trzeba tak ładnie. Wiecie o co chodzi. Ej, to są jakieś lepsze, bo wtedy miałam takie spalone od góry. <laughs> Teraz są takie ładne. Tutaj zawitamy pierwszy. Pierwszy problem, yy, którym jest moja siostra. <laughs> Nie, no dobrze. Ale krzyczy czasami, to sorry trochę. Nie moja wina, to jej wina. No jak? Boże! Może tak, czekajcie, ja to muszę jakoś dobrze ułożyć. Wyszło. Kochani, jest okej. Bo ja to robiłam tak, że ten jest połamany, go nie bierzemy. No tam trzeba będzie ukroić kawałek. O, o, o. Kochani, jest idealnie. Tutaj tak, tutaj tak. I tutaj już dajecie chyba w tą stronę, z tego co pamiętam. Mm. Aha, zapomniałam wam powiedzieć znowu, ile tych herbatników, czterysta gram, ale no tyle, ile... Po prostu tą dużą paczkę. I dlaczego... Moja mamusia tutaj próbowała, ale jej się nie udało, bo ona jest, nie umie. To ja tylko umiem. Tutaj na tych dwóch kropeczkach przyciskacie. Jest idealnie, a nie to, co ona, patrzcie, co ona zrobiła. <laughs> Jesteś z siebie zadowolona? Przez ciebie teraz mi się tak wyszło coś. No, to można... Ja lubię herbatników. <laughs> Ej, czekajcie, sprawdzimy. Test, próba testu.
A, a, nie wiem, po co to zrobiłam. Dobra. Mm, mamy to włożone. Dalej będziemy robić masę. To można położyć tutaj, w tym miejscu. Zabrać telefon. Wziąć siostrę. No chodź, Malwina. Mm. I bierzecie to. I tam pisze szklankę mleka. Uwaga, pamiętacie, co się ostatnio stało? Znaczy ci, co oglądają, to wiedzą, ale ci, co nie, to nie, ale... Nie, nie, nic się nie wylało. Boże, czemu zawsze pokazuję, że jestem taką ciemajdą i nie umiem nic nalać? Dobra, nieważne. Jest okej. To dajecie. Później sypiecie do tego cukier. Pół, mniej trochę niż pół. Mleka była szklanka, jak widzieliście. Mniej niż pół szklanki tego. Jak to się nazywa? <laughs> Cukier. <laughs> Dobra. Później dwa opakowania cukru waniliowego. O. Jeden cukier waniliowy. Ogólnie to w przepisie jest trochę więcej cukru, ale yy, to jest za słodkie. I drugi cukier. Znaczy dwa cukry waniliowe. Może mają inne odpakowania i są z innej firmy, ale nieważne. Już macie to. Dodajecie to, yy, do, żeby zagotowało się. Tak, zagotować i odstawić do ostygnięcia, czyli trzeba to zagotować po prostu, żeby takie bąbelki były, o. No i wymieszać oczywiście, jak się będzie gotowało. Więc idziemy to zagotować. Teraz studzimy to mleko. O, macie światło jeszcze. Popatrz się. Malwincia.
Mhm.
Kochasz Wercie? Dasz buzi Werci? No. Kocha mnie. Dobrze, kochani, jeszcze nie włożyłam tego czegoś. Nie wkładajcie tego, jak jest podłączone do prądu. Zapomniałam powiedzieć. Teraz się podłącza, co nie? Ej. Nie, no trzyma się. Dobra. I teraz... O. Dokładnie tak. Dajecie masło. I to masło musicie utrzeć. I ono musi być miękkie najlepiej.
Znaczy nie utrzeć, Boże, co ja gadam? Ubić. Ubić masło. Wow, wow! Ale to śmieszne. Kochani, popatrzcie, co się tu dzieje. O! O! Jezus. Kochani, uwaga, uwaga. O. Teraz, w tym momencie, ja nie wiem, czy to zrobić z wami, czy sama, ale trzeba to tak powyjmować stamtąd, bo się miksacz pali. Jak dobrze wyszło. No. Trzeba tak wyjąć. Już nic nie widać, tak. Kochani, po prostu zrobię to bez was, bo to dla was może być nudne. Po prostu trzeba ubić na taką fajną rzecz. Kochani, tutaj jest y, to mleczko gotowane z tym, z tym, jak to się nazywa, cukier. <laughs> Jezus, czemu? Zapomniałam, jak się cukier nazywa. Dobra, i ono jest takie bardziej żółte, bo ten cukier był taki bardziej żółty. Teraz tu jest to zmiksowane już masło i do tego się to wlewa. O, widzicie? Jakie piękne. O, tak to właśnie wy- <laughs> widzicie. E, tak to właśnie powinno wyglądać. Teraz lekko, albo dobra, nie inaczej. Co, kochani, to tak trzeba leciutko troszeczkę. <laughs> Dobra, nieważne. Tego nie widzieliście. Dobra, zaraz wrócimy po przerwie technicznej. Dobra, kochani, jednak inaczej, bo ja nie będę tam wsypywać tego. Znaczy, Boże, tego miksować od razu. Mówiłam, że mi nie są potrzebne nożyczki. Jestem tutaj samowystarczalna. Dobra, tu macie mleko w proszku. Śmieszny ma kolor opakowania, no ale tam jest. Śmierdzi. Znaczy, no w sumie pachnie, ale nie lubię tego zapachu. Wsypujemy je całe. To jest czterysta gram. Bo to jest też słodkie, więc jakby dlatego dałam mniej cukru. Odkładamy opakowanie. I teraz to można wymiksować. O, o, idealnie.
Kochani, tak to miało wyglądać. Widzicie, to się przeobraża z takiego sera w... Nie wiem w co. Tutaj jeszcze trzeba pozbierać z brzegu. Idealne. No, to trzeba będzie jeszcze z tych brzegów pozbierać, ale ogólnie to wygląda to w ten sposób. Jeszcze na największych obrotach trzeba dać. Okej, kochani. Tak, takie ślaczki miały wyjść yy, ogólnie. No. Teraz oczywiście nie wyjmujemy najpierw widełek, tylko najpierw to tak robimy i teraz wyjmujemy widełki. Tutaj jest taki przycisk specjalny. Bum! Widzieliście to? Nie, nie widzieliście tego. No ale było okej. Więc teraz jak już mamy tą masę i mamy to, jak to się nazywa? Herbatniki. To teraz na herbatniki nakładamy masę i ja to zrobię taką specjalną łyżką. Yy, już wam powiem. Specja- specjalną łyżką, taką, dużą, większą. Do sałatek ona jest, no ale... Aha, no tak, zapomniałam. Teraz to jeszcze trzeba tak podzielić na pół, mniej więcej. A no dobra, no nieważne, no na pół podzielić. Okej. Okay. Tutaj y, Malwina wam prezentuje, jak ładnie... Nie wiem, co ona robi. Mówi, śpiewa. I don't know. Jak coś to, tak żeby nie, nie było, to Malwinka nie chodzi sobie tutaj sama. Ona jest pod opieką. Nie moją, bo jakby była pod moją, to <laughs> nie wiem, czy by było dobrze. No ale kochani, tutaj dodajemy do końca. Tutaj trzeba dodać tej... Znaczy do końca, Boże, połowę tej masy trzeba dodać.
Tutaj te krakersy, znaczy Boże, krakersy są słone. Herbatniki. To one tak trochę odsta- znaczy czasem trochę się podnoszą, bo ta masa jest strasznie lepka, powiem wam. Ale ona jest taka, bo ona później, jak się, bo to się później ciasto wkłada do lodówki. To jest jak sernik na zimno, co nie? Coś w tym stylu. Eee, ale tutaj nie ma żelatyny, tylko że to mleje, znaczy to wszystko, po prostu jak to się włoży do lodówki, to to później zastyga i później jest takie bardziej twarde. I to jest właśnie takie fajne wtedy. I dlatego to takie jest teraz w sumie chyba. Chyba. Nie wiem, nie ogarniam ogólnie tego ciasta. Jakieś takie... To ja lepiące. Jak je robiłam, to ono strasznie słodkie było. Nie wiem, takie... Znaczy lepsze niż to brzoskwiniowe, ale ja, ja nie wiem, ja nie lubię takich słodkich ciast, bo wiecie, bo ja nie lubię, jak jest ciasto całe takie właśnie słodkie, tylko jak jest jakiś owoc w cieście. No ale tamto ciasto nie było <laughs> oczywiście przepyszne z brzoskwinią, ale po prostu jakaś malina, o, wtedy jest pycha. Na przykład jak jest taka chmurka, nie wiem, nie wiem czy jedliście, ale chmurka to jest najpyszniejsze ciasto ever na świecie ogólnie. Znaczy zależy też skąd, ale no. Może kiedyś zrobię, może spróbuję, jak będą maliny. Yy, albo po prostu kupię to zamroż- zamrożone, ale no, coś takiego. O, patrzcie. Yy, ogólnie to już to rozsmarowałam. Jeszcze a propos tamtego ciasta, no było mm, okej. Okay. Innym smakowało. Ja nie lubię takich, ale innym smakowało, no i było git. A teraz jak już to skończyliśmy, to tutaj odkładamy tą szpachelkę. <laughs> Szpachelka. Pamiętajmy, to się szpachelka nazywa. Mamy to. Teraz na to otwieramy. O! Okej, kochani. Nie, nie wiem właśnie. Dobra, to y, zróbmy roleplay. Roleplay. Macie, patrzcie, otworzyłam. Tak, sto procent legit, ja to otworzyłam. Jak już macie to zrobione, to ja właśnie nie wiem, czy ja to mam robić tak jak ostatnio, czy lepiej to zrobić inaczej. Patrzcie, bierzecie miseczkę. Eee... Poczekajcie chwilę. Okej, nie powiedziałam, co to jest. To jest masa krówkowa. Nie lubię nazwy kajmak, bo taka dziwna brzmi. No, więc to jest masa krówkowa i teraz ona jest włożona do ciepłej wody i to jeszcze idzie na gaz, żeby to się podgrzało. Żeby to było mi- cieplejsze po prostu, bo wtedy będzie miększe trochę i lepiej się będzie wtedy robiło. No, więc idziemy do... Dobrze, kochani, ja to już mam to zrobione. Teraz to całe Kochani, to jest połowa. To jest jeszcze, jeszcze nie całość. Bo tam to trzeba wygrzebać stamtąd. To było podgrzewane, to się, woda się zagotowała i była gorąca i, i no się trochę podgrzało, żeby to było takie... Znaczy to się nie zrobiło płynne, co nie? No bo nie da się. To nie jest takie coś, co się robi płynne. Właśnie ja się sama zdziwiłam, jak to, to kiedyś tam miałam. To się nie zrobi płynne, tylko będzie właśnie takie coś nadal. I sama opatentowałam to, że po prostu bierzecie to. No, prawie wszystko wyjęliście, zostawiacie mamie, bo mama to kocha. Musisz to zjeść później, mamusiu. Mm. Bierzecie papierek, wycieracie sobie rączki. Ym. No i bierzecie... Aha, Boże, trzeba chyba... Musicie jeszcze chwilę poczekać. Pani, skoro już to zrobiłam, to yy, właśnie zapomniałam o tym, że będę to tu miksować jeszcze raz. Wkładacie znowu te widełki. Znowu to podłączyłam przedtem, ale nieważne. I teraz macie. I po prostu trzeba wymiksować. Znaczy wymiksować. Mm. Dobrze, kochani, widzieliście, jak to wyglądało przed i jak wygląda teraz. No, lepsze jest takie, no nie? O Jezus, żebym się wystraszyła. E, dobra, lepsze jest takie, no bo takim łatwiej się wysmaruje. I teraz bierzecie inną łyżkę. Teraz już możecie wziąć zwykłą łyżkę. Taką, o. I po prostu to tam dać. Całe. Okej. To będzie mój nowy specjał w mojej kawiarni, co nie? <laughs> Jezus, ale jestem kurwa, nie mam kawiarni. Jeżeli będziecie chcieli, żebym otworzyła kawiarnię, to zostawcie tu, nie wiem co, <laughs> łapkę w górę. Jak będzie, patrzcie, to będzie niestworzona liczba, bo nie, nie mam tyle subskrybentów. Jak zostawicie dwa tysiące łapek w górę, otwieram kawiarnię. Żartuję. Nie no, otwieram kawiarnię. Oczywiście.
Okej. Jeśli to już całe wyjęliście, to po prostu to rozsmarowujecie. Tutaj już wystarczy łyżką, bo tutaj nie ma się co ani odtentegować, ani odtentegować. No, już nie ma się co zrobić, jakby odkleić od dna, bo na przykład te, te małe, te, Boże, herbatniki, to one się odklejały, no bo one nie były na niczym przyczepione, co nie? To, to już, wiecie, ta masa jest przyczepiona do herbatników. No po prostu jest za ciężko, żeby się odkleić. Czy coś tam, no nie wiem, ma za dużą gęstość. I don't know. Sorry, że tak cicho, ale skupienie, co nie? Wiadomo. Okej, kochani, wystarczy chyba tak, co nie? Co sądzicie? Ja myślę, że jest okej. Okay. To już można odłożyć i zjeść sobie. Jak już macie to tak zrobione, pięknie, co nie? To na to kładniecie herbatniki, bo bym zapomniała o tych herbatnikach. Albo pod to się składło herbatniki. Teraz już nie pamiętam, ale nie ma to żadnego, żadnego znaczenia. Kładziemy na to. Yy. Chyba na to się kładło. Chyba źle je położyłam, no ale dobra już. Nieważne. No położyłam je źle. No to już jakoś się wyklepie, co nie? Nie wiem, co ja zrobiłam na rok. Dobrze, kochani, a więc mamy układankę. Jej, jesteśmy wszyscy szczęśliwi. Już mam to gdzieś, że to jest takie krzywe wszystko. Okej. Okay. Um. Nieważne, kochani. Przecież to można było układać, co nie? To się... Jak? A tak, dobra. Sztukateria. No, sztukujemy, jak wtedy nie, nie można było sztukować, co nie? Na cieście. Sztu... Dobra, bo... Nie wiem. Jak ja mam to zrobić? Dobra. Chyba źle to zrobiłam, ale dobra, nieważne już. Ja nie wiem, co ja robię. Dobra? Ze swoim życiem.
To jest już sztukowanie nie na cieście, tylko w cieście, po prostu. Idealnie. No nie wiem, co ja tu zrobiłam w ogóle. Co ja te... A, dobra, ja jestem jakaś głupia. Przepraszam, że jestem taka głupia. Was, widzowie. Nie jestem głupia, dobra. Mama mi teraz przemówiła. Nie jestem głupia, nie jestem, pamiętajcie o tym. Prawie bym złam... <laughs> miała złamaną rękę, jak, jakbym była głupia. Jest pięknie, no nie sądzicie, że jest pięknie? Dobra, dobra. Dobra, podoba mi się to. Teraz stąd trzeba to sprzątnąć i zaraz do was wrócę. Teraz, jeżeli to zrobiliście, to dajecie tutaj masę. Ona się już trochę... Na odwrót to zrobiłam, przepraszam was, jak będziecie robić, to zróbcie <laughs> lepiej. Bo ja znowu, ja znowu coś mi się pomieszało i najpierw miała iść ta krakersy, później miała być iść masa. Bo nie pomyślałam, znaczy, no zapomniałam o tym. Gdyby, no, no ale trudno, no co za różnica. Bo jeszcze... Ach, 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 co ze mną nie tak? Dobra, kochani, jak to przemyślałam, to jednak jest wszystko okej, co nie? Oczywiście, że tak. I jest pięknie, tylko sztukowanie tych krakersów było trochę takie, bo one się tam poprzechracały troszeczkę. No ale nieważne, jest wszystko okej. Okej, teraz idę umyć rączkę. Okej, to teraz e, musicie to znowu poukładać. Tylko tym razem ja to spróbuję tak ułożyć, żeby nie było trzeba sztukować. Czum, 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 czum. E, to będzie do przekrojenia. Albo nie.
No widzicie, ja to jednak jestem. Ja to jednak jestem. Dobra, jednak inaczej to robię, bo mama na mnie nakrzyczała. Jestem teraz smutna. <laughs> Ej, czemu? Jak to się stało, że ten krakers jest większy? To znaczy krakers, Boże, herbatnik. I patrz, no i teraz to się tam... A nie, no zmieści się, no ale co jest nie tak z tymi yy, herbatnikami? No, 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 one są niewymierne. I popękane. Ja, ja się obrażam na takie yy, herbatniki. Coś zapominam, że to jest herbatnik, nie krakers, okej? To już nie jest mój bat, tylko to jest y, bat y, tego. Herbatników. No ja wiedziałam, że tu nie będzie trzeba sztukować nic. Przecież ja jestem... Ja jestem doinformowana, mamusiu. Ty mówiłaś coś innego, ja wiem coś innego. Moi kochani, idealnie prawie. Jak macie tutaj jednego takiego. Macie ten. Teraz tak, trzeba odmierzyć dobrze. Tutaj. To dam. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Teraz jak to macie tak zrobione. Dobra, nie wiem co. To teraz czekolada. I czekoladę zaraz wam pokażę, jak ją roztopić. Tylko znowu pójdę sobie umyć ręce i wezmę miseczkę. I to jest czekolada i mleko. Ale to chyba widzicie, co nie? Nie wiem. Ona się topi. Ciao. Mm. Ja już tutaj roztopiłam czekoladę. No dolałam tam troszeczkę mleka, no bo wiecie, no żeby roztopić czekoladę trzeba dolać trochę mleka. I teraz tym lejemy tu, o. To jest czekolada zwykła mleczna z orzechami, co nie? Prawie dwie tabliczki dałam, no nie całe, no bo stwierdziłam, że nie trzeba dolać całych. Znaczy w sumie mogłabym dać całą, ale... No trzeba z niej wygrzebać z tej maseczki całe. No bo wiecie, czekoladka. Yy. O. Już macie całość. Okej. No to smarujecie, co nie?
Smaruję się tak, żeby pokryć całe, co nie? Mogłam dodać troszeczkę więcej mleka, wam powiem, bo wtedy by była ta czekolada bardziej taka lejka. No ale dobra, już jest taka, co nie? I próbujecie to smarowywać do każdej krawędzi. Okej. Okay. Orzeszki troszeczkę przeszkadzają, to trochę smutne jest. Ale no. Jest git, jest git. Powiem wam, że jest, jest, jest fajnie, jest fajnie. Okej. Wrócimy tu trochę, bo mi się lepiej po tej stronie smaruje. Wam też będzie chyba lepiej widać, nie wiem. Tak to muszę zrobić, żeby dać do każdego rożku, co nie? Brzegu. No nie wiem, no tego. O. Patrzcie, jak pięknie. Nie sądzicie? Nie wiem, co ja robię tutaj jeszcze. No. Dobra, więc ciasto wygląda tak. Już tutaj widzicie, czekoladka. Mm. Zaraz przekroimy, zobaczymy, jak będzie wyglądać. I no, zobaczymy, jak będzie wyglądać. Coś fajnego. <laughs> Dobra. Y, w, no, y, mam nadzieję, że, będzie, że Wam się odcinek spodobał. Dawajcie łapeczki w górę. Jak będzie dwa tysiące łapek w górę, to otworzę, otwieram własną kawiarnię. Pamiętajcie o tym. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli w następnych odcinkach. I jakieś któreś z następnych odcinków to będą vlogmasy. Y, wydaje mi się, że następny tydzień, w następnym tygodniu będzie troszeczkę więcej filmów, może będą z dwa, trzy. I nagramy vlogmasy jakieś. Jak na przykład odbieramy choinkę u mnie w domu, bo u mnie w domu jeszcze nie ma choinki. No i zobaczymy, co tam jeszcze będzie. Możecie pisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć we vlogmasie. No i yy, pamiętajcie, żeby ten czerwony przycisk tam na dole stał się szary, żeby yy, naciśnijcie dzwoneczek, żeby was kolejne filmy nie ominęły i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! No i no i no i mm, bum bum bum. Vlogmasy. Ała! Jezus Maria, mi się wywaliła.